Cześć, witam was serdecznie w kolejnym odcinku cyklu Moto Doradca. No właśnie, tak zastanawiałem się, czy ten materiał dzisiejszy, który teraz nagrywam, publikować w środę o siedemnastej, gdzie większość osób wraca zmęczona z pracy, czy może mimo wszystko zostawić go na niedzielę na dziewiątą rano, gdzie niektórzy już będą bardziej wypoczęci. I doszedłem do wniosku, że ta niedziela jest bardziej bezpieczna, że trochę Was oszczędzę, bo ten materiał jest dosyć irytujący, jeżeli chodzi o swoją zawartość, bo sprawa dotyczy pewnego wyroku sądowego dotyczącego pierwszeństwa pieszych, pokazująca w drugą stronę względem ostatniego wyroku, że pieszy to se może z telefonem chodzić po ulicy i machać nim w każdą stronę. Ba, w teorii on może mieć słuchawki na uszach. Jeżeli będzie uznawał, że w żadnym wypadku nie rozprasza to jego uwagi, bo on ma podzielną uwagę, niech se robi co chce. Ba, tu mamy opinię policji w tej sytuacji, która chciała ukarać pieszego za to, że rozpraszał się chodząc z telefonem w ręku. Ale jak widać, sąd uznał zupełnie inaczej i zaraz Wam dokładnie przedstawię ten temat. Jeszcze chwila dla partnera tego odcinka, porównywarki ubezpieczeniowej mubi, czyli strony, gdzie możecie sobie przekalkulować ubezpieczenie komunikacyjne i poszukać tego, gdzie macie najtańsze ubezpieczenie, czy gdzie macie najciekawszy pakiet względem danej kwoty. Wchodząc sobie w link poniżej, kupując ubezpieczenie poprzez stronę mubi, możecie sobie wybrać to, co Was interesuje i po zakupie ubezpieczenia otrzymać zwrot w wysokości stu pięćdziesięciu złotych po zakupie tego ubezpieczenia i są to realne pieniądze, które trafiają na Wasze konto, a nie żadne bony, czeki czy inne wynalazki. Również można zarabiać na linkach referencyjnych. Po zakupie ubezpieczenia otrzymacie taki link, który możecie podsyłać swoim znajomym i za każde takie polecenie, gdy ktoś dokona z tego waszego linku zakupu, otrzymacie pięćdziesiąt złotych. Dobrze, zatem przejdźmy do tematu i wyjaśnienia całej tej e, sytuacji. Zatem zacznijmy od samego początku. Na skrzynkę mailową Stop Agresji Drogowej Grunwaldzkiej Policji trafił zapis wideo, w którym to pieszy dokumentuje, że auto nie zatrzymało się przed przejściem dla pieszych, on wchodzi na to przejście dla pieszych i go nagrywa z każdej strony. Zatem jaka, przepraszam, jaka była interpretacja policji względem tej sytuacji? Obwiniony świadomie włączył nagrywanie w telefonie. Już wiecie, że jest obwinionym jako pieszy. Korzystał z telefonu podczas przejścia, skupił się na nagrywaniu wykroczenia, a następnie wodził wzrokiem i telefonem za oddalającym się samochodem celem zarejestrowania jego numeru rejestracyjnego, co realnie ograniczało możliwość obserwacji sytuacji na drodze, twierdziła Patrycja Jasińska z grunwaldzkiej komendy. Okej, skupiał się na jednym aucie i telefonie, ale czy był w stanie obserwować inne samochody w tym momencie? Mamy też odpowiedź tego pana. Miałem pełną świadomość, odpowiedź z zeznań, tego, co dzieje się wokół mnie, stuprocentową uważność na to, co dzieje się też. Jednak moje wątpliwości co do zachowania kierowcy, te wątpliwość spowodowały, że postanowiłem wyciągnąć telefon, włączyć nagrywanie wideo i w ten sposób przejść przez przejście dla pieszych, trzymając telefon, a nie patrząc w niego ani jednym okiem.
Uwielbiam te teksty. Ja mam podzielną uwagę, ja sobie radzę z tym bez najmniejszego problemu. Ja to tak potrafię, jednym okiem tutaj, drugim tutaj, bez najmniejszego problemu, ćwiczone wielokrotnie. Co ciekawe, policja w tej sytuacji pana pieszego postanowiła obciążyć mandatem w wysokości trzystu złotych. Na jakiej podstawie? Kwestię tę reguluje artykuł czternasty punkt ósmy Prawa o ruchu drogowym. Zabrania się korzystania z telefonu lub innego urządzenia elektronicznego podczas wchodzenia lub przechodzenia przez jezdnię lub torowisko, w tym również podczas wchodzenia lub przechodzenia przez przejście dla pieszych w sposób, który prowadzi do ograniczenia możliwości obserwacji sytuacji na jezdni, torowisku lub przejściu dla pieszych. Artykuł, który Wam już cytowałem wielokrotnie. Oczywiście trzeba udowodnić, że to ta obserwacja przez telefon, czy nie wiem, rozmowa przez telefon, czy granie jakiekolwiek, jeżeli nie zaburza naszego otoczenia i tego, co widzimy wokół nas, nie jest dla nas żadnym zagrożeniem. Więc piłeczka była odbita, sprawa trafiła do sądu. No i co ciekawe, wyrok sądowy jednoznacznie podtrzymuje informację związaną z pieszym, że faktycznie on może korzystać z telefonu, jeżeli byłby w stanie udowodnić, że w żaden sposób nie ograniczało to jego pola widzenia, sąd nie widzi tutaj żadnego problemu. Prawda jest taka, że dowodem w sprawie mamy nagranie. My nie widzimy z drugiej kamery, czy ktoś się patrzy na ten swój telefon, czy nie. My mamy samo nagranie w sobie. Jak widać, żadne nagrania z wideorejestratorów zewnętrznych nie spłynęły, czy chociażby z monitoringu miejskiego. Co za tym idzie, pieszy w bardzo łatwy sposób mógł się wybronić. Ja od razu Wam mówię tutaj z tego miejsca. Uważam, że z jednej strony kierowca, który wsiadając do auta, na dobrą sprawę musi odłożyć telefon gdziekolwiek na bok, przez sekundę go dotykać nie może, bo tu już dostanie dwanaście punktów karnych i niebotyczny mandat. Co ciekawe, Gruszko od C B Radia dalej może e, trzymać w tym wszystkim. E, on musi uważać w każdej sekundzie, żeby jego uwaga nie była rozproszona. Tak pieszy, przechodząc przez przejście dla pieszych, on sobie może rozmawiać, on sobie może grać, on sobie może fotografować, może nawet robić pełną wideodokumentację, bo on ma słowo klucz. Ja wszystko widzę, mam podzielną uwagę. Uważam, że coś należy z tym zrobić i moja w tym głowa, bo mamy już pewne zmiany dotyczące osób na konkretnych stołkach. Muszę jeszcze chwilę poczekać, zanim się to jeszcze ustabilizuje, ale będę jeździł do ministerstwa, będę jeździł na komisje sejmowe. Wracam do tego, co robiłem jeszcze przed sytuacją covidową i będę wiercił jak dziurę w brzuchu, że pieszy na te dziesięć sekund, przechodząc przez przejście dla pieszych, korona z głowy mu nie spadnie, jak ten telefon na chwilę odłoży do kieszeni i będzie przechodził, rozglądając się w każdą ze stron, a nie jak nieraz widzę kaptur na głowie, słuchawki w uszach, wielkie wystające z nad kaptura, jeszcze telefon przyłożony bądź kolejny level w grze. Chyba trzeba to ukrócić, żeby wszyscy byli równi wobec prawa, bo tutaj widać mamy swojego rodzaju frywolność. Podzielcie się w komentarzach, co wy na ten temat myślicie. A póki co żegnam się z wami, pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się. Hej!